Witam Cię serdecznie. Jeśli oglądasz ten filmik, to pewnie zobaczyłeś tytuł, więc jeśli możesz, zostań i obejrzyj ten filmik do końca i na dole wyraź swoją opinię. Więc tak, teraz tak patrząc na mój kanał, praktycznie aktywność na YouTube mi spadła trzykrotnie i nie wiem, czym to jest spowodowane, lecz jak teraz się tak patrzę, kilka odcinków z minigame'ów nagrałem, jest tam po 1100, 2000 wyświetleń, 2700. Następnie jest Mamy Cię 5000, Stime Fast Hasa 4000, jakieś reklamy serwerów i potem MCAC to jakieś 3000. Teraz patrzę się na swoją ilość widzów, mam prawie 12 tysięcy widzów. Teraz pewnie powiedzieć, że to są puste suby i w ogóle, a teraz tak sobie zjadę na sam niżej trochę. Jeszcze. O, 2 miesiące temu ustawka z Pawłem 2vs2, 12, 13 tysięcy wyświetleń prawie. MCAC zapuszczamy orka na spawnie 7 tysięcy. Jak wyglądała walka o zamek adminów 8 tysięcy. Jestem Freaksem 8 tysięcy. MCSKKF net koniec serii 15 tysięcy. Xeron MCAC 5 tysięcy wyświetleń. Dobra. Więc przejdźmy do rzeczy. Nie wiem, co się stało, czy po prostu może są wakacje, mało osób teraz ogląda, czy co, ale praktycznie nikt nic nie ogląda. Ja na MCAC gram teraz mniej, ponieważ zaczynam trochę w CS-a grać, jakieś minigamy, trochę swoim serwerem się zajmuję. I teraz pytanie do was, co chcecie widzieć na moim kanale teraz, potem, tak żebyście to obejrzeli, a nie, że o dobra wbijam, o dobra nudny odcinek i po prostu o dobra nie oglądam i wychodzę, daję łapkę w dół, jeszcze go tam wyzywam, że dziadowski odcinek, bo nagrywam z minigame czy coś. Tylko po prostu tak, żebyście obejrzeli, a nie. I jeszcze napiszcie, co byście chcieli oglądać później, jak już będzie szkoła. <laughs> Tak, będzie szkoła. Jakie odcinki, co nie, bo mi się wydaje, że może aktywność spada przez to, że są po prostu wakacje i nie każdy ma czas, każdy się gdzieś pojechał, coś robi. No, więc co do tego tematu byłoby tyle. Przejdźmy teraz do drugiego tematu. Śmieszne jest ogólnie to, że ja sobie piszę komentarz pod jakimś filmikiem, witam. Ktoś mi tam go oczywiście zlajkuje. Załóżmy, napisałem komentarz pod Filmikiem, sekunda, poczekajcie, niech mi się załaduje. Napisałem komentarz pod filmem 5 sposobów na witam. Każdy zaczął od razu mnie wyzywać, że jestem no-name'em, który się reklamuje, że jestem dzieckiem. Wyzywają mnie od szmat, od zjebów. I piszą, że się reklamuję, że jestem noobem, dzieckiem i w ogóle, a praktycznie oni nic nie osiągnęli i oni też niby piszą komentarz, w których wyzywają ludzi, a ja po prostu napisałem komentarz witam, więc nie wiem, co się dzieje, ale chyba dużo osób zazdrości to, co inni ludzie osiągnęli i po prostu nie może wytrzymać, musi wyzywać kogoś w internecie. No to zaczyna być śmieszne, co się teraz dzieje. O, pod blowa komentarzem napisałem też, pod filmikiem sam witam, oczywiście to wszystko dla beki, bo zazwyczaj nie piszę komentarzy. Tak sobie napisałem witam, chciałem zobaczyć reakcję ludzi. Jak zauważyłem, widzowie, którzy mnie kiedyś oglądali, mnie zaczynają wyzywać. Za niedługo potem zaczynają pisać: o, Xero, fajny odcinek, i potem mnie zaczynają wyzywać. No, śmieszne to jest. Są oczywiście widzowie, którzy tam piszą, że bez sensu wyzywacie go czy coś, to dzięki za takie wsparcie. Ale moim zdaniem to jest śmieszne, że nie mogę sobie napisać komentarzu i każdy, nie każdy, ale ktoś zaczyna mnie wyzywać. No. <laughs> Dziwne. Ciekawe, czy jakbym powiedział, nie wiem, witam w publicznym miejscu, czy by mnie zaczęli wyzywać, ale to już nieważne. Dobra, więc napiszcie w komentarzu, co chcecie oglądać, co byście jeszcze tam chcieli zobaczyć na moim kanale, kiedy, a potem co byście chcieli oglądać, jak wakacje miną. Więc dzięki za oglądanie. Cześć.